Wrocławskie Wibracje, witam Was serdecznie, tym razem znowu w klubie Alibi. Niedawno byliśmy tutaj na festiwalu bluesowym, spotkaliśmy się z Leszkiem Cichońskim, ale dzisiaj kapela, która w moich czasach młodości, jeśli w ten sposób mogę się wyrazić, narobiła sporo zamieszania w mojej głowie. Oczywiście zestaw pytań za chwilkę. Przedstawiam Wam zespół KSU.
Dzień dobry, witamy.
Cześć wam! Cześć, nazywam się Dziarek, gram na bębnach. Ja zacząłem grać na bębnach w 1975 roku. To był specyficzny okres. Dlaczego? No więc miałem kumpla, który grał na gitarze basowej i chodził w ogóle do szkoły muzycznej i był taki wyedukowany, miał fajne płyty i ja się z nim kumplowałem i się zaraziłem po prostu. A on stwierdził, że można się nauczyć grać na bębnach właściwie bez specjalnego przygotowania, że to jest instrument stosunkowo prosty. No tu się mylił akurat. W każdym razie jakoś tak się stało, że gram do dzisiaj. Mówię, to jest pobieżnie licząc 34 lata za bębnami. W tym czasie bardzo dużo fajnych rzeczy się przydarzyło. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, rzeczy nieprzyjemnych, także myślę, że to ciekawa przygoda, chociaż no, dość długo trwała, jak widać.
Witam, nazywam się Jasiu, szyję na wiośle. Nie pamiętam nawet momentu i powodu, dlaczego zacząłem grać na gitarze, ponieważ było to dawno, to po pierwsze. A po drugie, granie na jakimś instrumencie to jest potrzeba ducha i serca, powstaje w którymś momencie i już, i tak zostało. No i udaje mi się grać na gitarze już ponad 20 lat. Jeszcze mam nadzieję, że 20 lat pogram.
Cześć, Siczka, wokal, gitara. Zacząłem grać na gitarze w szkole podstawowej, kiedy to mój brat był hipisem i często przesiadywał z kumplami w parku, grywali różne rzeczy, pamiętam Animalsów, jakichś tam Doorsów, jakieś różne takie rzeczy grywali i po prostu zaczął mnie uczyć grać na gitarze. I tak to się zaczęło, chyba jakaś czwarta, trzecia klasa szkoły podstawowej.
Gaweł, gram na basie. Dlaczego bas? Mój starszy brat był perkusistą i no, brakowało basisty w domu, więc ze starej rosyjskiej gitary ściągnął struny wiolinowe i graliśmy, pamiętam wtedy piosenkę z Sindbada z bajki pierwszą i na niej pokaleczyłem właśnie sobie pierwsze ręce. A dlaczego bas? No, uważam, że to jest instrument bardzo blisko serca i bardzo odpowiedzialny, bo to jest łączenie rytmu i harmonii. I ogólnie rzecz biorąc, zawsze robiłem głupoty w życiu, czyli albo byłem bramkarzem, albo zostałem basistą.
Nie próbuj nigdy iść pod prąd, nie próbuj nigdy szukać przyczyn. W szeregu nie wyłamuj się, bo jesteś niczym, niczym. Nie próbuj nigdy mówić nie, nie próbuj nigdy szukać przyczyn. Jednostka wszakże zerem jest, ty również jesteś niczym. Nie po to urodziłeś się, by z góry patrzeć na tłum szary. Jesteś niewielkim elementem, z numerem w aktach zapisanym. Idź pod prąd, idź pod prąd, idź pod prąd, idź pod prąd.
Gracie już kawał czasu. Ja powiem wam, że tak jak mówiłem na wstępie, w moje łapy wpadła płyta taka z glanami na okładce.
Pod prąd.
Pod prąd, tak. I te kawałki, które tam były nagrane, no to słuchałem ich prawie, że starła się igła w gramofonie, to nie było Bambina.
A płyta jeszcze się trzymała dobrze cały czas.
Ale na szczęście jest wydana na CD, na kompakcie.
Na kompakt.
Jest wznowienie, także można słuchać bez czasków.
Ale powiem wam szczerze, że zupełnie inaczej brzmi to nagranie teraz, właśnie to na świeżo powiedzmy wydane, niż ta płyta z tamtych lat. Jakieś, nie wiem, zupełnie inaczej ustawiane są bębny w studio nagraniowym, czy inne instrumenty.
To znaczy my po nagraniu tego materiału nigdy nie ingerowaliśmy w zgrywkę ponownie. Zawsze jest od początku, jak zostało na analogo wydane, tak zostało zgrane, tak samo jest wydane na płycie CD. Widocznie płyta analogowa może inaczej brzmi.
Ale może też sprawa jest związana z masteringiem, bo materiały stare KSU były masterowane jeszcze raz, zresztą robiłem to ja właśnie. Także może to kwestia masteringu.
No ale to jest ingerencja w...
Ale to jest ingerencja tylko w ostateczny dźwięk, prawda? Dusza jakby ten czas, ten moment nagrania został zachowany.
Basista
Perkusista.
i perkusista, czyli cała sekcja zespołu KSU. Gracie od jakiego czasu już w zespole?
Zaczęliśmy chyba z Pawłem w 99 roku, nagraliśmy wtedy taką płytę 21.
99, nie?
To był pierwszy nasz kontakt z kapelą, z KSU, chociaż z Siczką znaliśmy się znacznie wcześniej.
No właśnie chciałem nadmienić, że pierwszą płytę Pod prąd nagraliśmy właśnie na Dziarka Bębnach w studiu RSC.
Tak było. Tak było. I zaczęliśmy grać z Pawłem od tej płyty, po czym Siczka stwierdził, że pogramy trochę koncertów i za 4 lata graliśmy z Pawłem. Inny gitarzysta był, grał Zygmunt Waśko na gitarze. Po czym mieliśmy czteroletnią przerwę, w międzyczasie grał inne składy personalne i znowu od 4 lat, tak, na stare śmieci z powrotem jesteśmy w kapeli.
Inny skład, tak. I wróciliśmy na stare śmieci.
Bejrut, Trypoli, syną Tyr się palą, kule napalm masakra, bomby wybuchają. Gwiazda Dawida i krzyże na sztandarach, Al-Fatah i półksiężyc, a Liban na kolanach. Kolejny rok, a Liban płonie, obłędny taniec nad własnym grobem, imię Chrystusa i Mahometa, żywe torpedy giną w płomieniach. Zabito 5000, trudno sprawcę znaleźć. Zabito prezydenta, morderca jest nieznany. Czołgi różnej produkcji, złote plaże zorały. Liban płonie w ogniu, lecz krwi ciągle za mało. Kolejny rok, a Liban płonie, obłędny taniec nad własnym grobem, imię Chrystusa i Mahometa, żywe torpedy giną w płomieniach. Gdzie stały dumne banki, dziś w polu i zamęcie przebiega linia frontu. Bejrut jest miastem śmierci, wyrok śmierci na Liban zaocznie wzięli wydano. Libański cedr usycha, lecz krwi ciągle za mało. Kolejny rok, a Liban płonie, obłędny taniec nad własnym grobem, imię Chrystusa i Mahometa, żywe torpedy giną w płomieniach. Kolejny rok.
Czy zespół KSU woli bardziej takie zadymione knajpki, jeśli chodzi o koncerty, czy takie wielkie, duże koncerty, gdzie publiczność szaleje i tańczy przed sceną?
Ja myślę, że wolimy to, co jest, to wolimy generalnie. Jakby nikt się nie wybrzydzamy tutaj. Atmosfera klubowa jest atmosferą swojego rodzaju i to warunki są, kontakt z fanami, może nie tyle z fanami, ile w ogóle z widzami jest bardzo bezpośredni. To się ocieramy się o siebie, mamy na sobie pot różnych osób, z którymi się zderzyliśmy akurat przechodząc przez salę albo coś w tym stylu. Natomiast duża scena, po prostu to jest duże pomieszczenie.
Chciałbym nadmienić, że duża scena to przede wszystkim zazwyczaj jest dobre nagłośnienie, więcej tlenu, nie jest duszno, człowiek się tak nie poci i jest naprawdę lepiej się gra.
Oczywiście to i to ma swoje dobre strony, prawda? Duża scena jest fajna, bo jest najczęściej właśnie dużo ludzi, duże nagłośnienie, dobre nagłośnienie, natomiast klubowy klimat, ten zespół od lat gra po klubach i jakby to jest miejsce przeznaczone do tego typu muzyki w naszym kraju, ale czujemy się świetnie i tu, i tu.
Poza tym punk rock bez potu i brudu nie istnieje. Klub pot.
<laughs> Proszę?
Proszę następny zestaw.
Słyszałem o płycie 21, że została wydana w dość małym nakładzie i to, co się teraz pojawia na rynku, to mogą być piraty.
Myśmy ją wydali w 99, to przez jakieś 2-3 lata była legalnie i od tego momentu jest, jeżeli gdziekolwiek jest na rynku, to jest nielegalna.
Na stronie widziałem też zestaw kaset, które gdzieś tam na rynku też się pojawiły.
To nie wszystkie, to nie wszystkie, to nie są wszystkie. To jest tylko część z tego, co zdołaliśmy pozyskać gdzieś skądś z internetu, czy tam od znajomych.
Jest ich całe mnóstwo.
Jest tego znacznie więcej.
Pochodzicie z Bieszczad i no, nie jesteście jedyną punkową kapelą z tamtych rejonów.
No ja w tej chwili nie wiem, nie orientuję się, kto tam gra.
Ja na przykład chciałem tylko powiedzieć, że pochodzę z miasta Wrocław. Urodziłem się w tym mieście i mieszkałem całe 28 lat.
I tu właśnie z Jasiem kilka płyt nagraliśmy wspólnie.
A ponieważ nagrywamy od 15 lat razem z Siczką, to między innymi we Wrocławiu, nie wiem czy prawda, telewidzowie wiedzą wasi, ale od 16 lat nagrywamy w tym mieście płyty, ponieważ tu spotkaliśmy się po raz pierwszy i zarejestrowaliśmy trzecią płytę zespołu KSU pod tytułem Moje Bieszczady, w studiu, które się mieści niedaleko stąd zresztą.
Już od 16, Jasiu.
Niedawno spotkałem się z zespołami hip-hopowymi i powiem wam, zadałem im takie pytanie, czy uważają, że to, co robiły zespoły punkowe, jeśli chodzi o przekaz słowny, w tamtych czasach, to oni robią to samo i potwierdzili to. Czy wy uważacie, że tak samo na przykład to, co teraz hip-hopowcy robią, czyli przekazują opowieści o życiu tam, gdzie się znajdują, to robią właśnie w ten sposób?
Znaczy, my to nie bardzo wiemy, ale nasz perkusista jest generalnie kolesiem, który słucha hip-hopu na okrągło od rana do wieczora. Leszku, powiedz coś w temacie.
Nie zaprzeczę przez grzeczność. Natomiast powiem z pewnością tak, dlatego że muzyka punkowa i teksty hip-hopowe to są doraźne problemy, z jakimi się po prostu młody człowiek spotyka na osiedlu, nie wiem, wszędzie tam, gdzie się porusza między innymi ludźmi, na tym takim poziomie typu runo ludzkie, prawda? Na najniższym poziomie kontaktów międzyludzkich, czyli tym najbardziej pospolitym, najczęstszym nawet.
Nasze słowa znaczą to, co znaczą. Krzyk to krzyk, a jeden to jeden. Metafory zostawiamy tłumaczom. Co z jednego słowa zrobią siedem. Socjologów spuszczamy do szamba, psychologów spłukujemy wodą.
Analizy zostawiamy policji, a dziennikarze niech się modlą. Nasze słowa to tylko tyle, ile w duszy jest bólu i radości. Nienawiść mamy dla wrogów, a dla swoich iluzję wolności.
Swego czasu na przystanku Woodstock nagraliście materiał, który oczywiście był wielkim koncertem. Ludzie szaleli. Mieliście okazję zobaczyć, kochani widzowie, ten program, który dostaliśmy od Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No tam zupełnie inny trzyosobowy skład.
Nie, tam był czteroosobowy, <laughs> może gdzieś czwartej osoby nie było widać.
A nie, przepraszam, to wywiadu udzielały trzy osoby.
A wywiad tak, tu się zgadzam, ale graliśmy w czwórkę.
Możliwe.
Czy to był taki większy koncert po dłuższej przerwie, czy coś wcześniej jeszcze się działo na dużych scenach?
No w tym czasie graliśmy koncertów bardzo dużo, 80-90 koncertów rocznie graliśmy w tym czasie.
To było świeżo po wydaniu płyty Nasze Słowa, także graliśmy wtedy bardzo dużo koncertów. A Woodstock to jakby był trochę takim uwieńczeniem tego okresu naszego, takiego dosyć intensywnego, bo to było tuż po płycie. Zresztą już nagraliśmy następną.
Czy był jakiś tekst zespołu KSU, z którym mieliście kłopoty? Jeśli chodzi nie o przekaz, tylko prawne na przykład, tak?
Cenzura?
Cenzura i tak dalej.
Cenzura, no były jakieś numery, pamiętam, 1944, Martwy Rok, cenzura nam nie przepuściła w Krośnie, ale zawieźliśmy te numery do Warszawy i przeszły.
I pojawiły się właśnie na tej płycie.
Tak się załatwiało w ogóle w tamtych czasach te sprawy, że jedna cenzura nie przepuściła, no to druga przepuściła. A i tak się grało, śpiewało się to, co się chciało, bo nikt tego nie sprawdza.
Nie dalej jak rok temu wyszła płyta KSU na 30-lecie. Jest to okazjonalne wydawnictwo z okazji obchodów naszego 30-lecia istnienia bandu. No i to jest płyta o tyle specyficzna, że została nagrana w sposób totalnie akustyczny, nie używając w ogóle elektrycznych gitar, z kontrabasem, z gitarami akustycznymi, z fletami, z orkiestrą bieszczadzką ludową. I nagraliśmy wszystkie takie najfajniejsze piosenki, naszym zdaniem, które warto było zarejestrować na tej płycie z repertuaru zespołu, plus 4 nowe jako zapowiedź nowego wydawnictwa, które się ukaże, mam nadzieję, w tym roku, ponieważ przygotowujemy go cały czas. Mamy wydawcę, w tej chwili jest nią firma Mystic i z nią mamy podpisany kontrakt. Płyta sprzedała się na 30-lecie bardzo dobrze i w tej chwili rozmawiamy o następnej płycie już normalnej, nowej, nie powielanie starych rzeczy, bo spotykam się z zarzutami, że odcinamy cały czas kupony od tego, co zespół dokonał ileś tam lat temu. No i tak też trochę jest, ale obiecaliśmy fanom, że ostatnią płytę nagrywaną ze starymi numerami to jest właśnie ta, która się ukazała. Zamierzamy, czyli właśnie ta.
Czyli tak.
Zamierzamy nagrać zupełnie nowe kawałki, z trochę innym spojrzeniem tekstowym na otaczający nas świat i rzeczywistość i to się niebawem stanie, także ja już zacieram ręce, ponieważ lubię to.
Co was popchnęło do nagrania właśnie z orkiestrą ludową, ze smykami, z różnymi innymi piszczałkami i instrumentami dętymi? Czy to był jakiś cynk od kogoś, że to może pójść, czy po prostu coś w waszej muzyce trzeba było dodać, o, może nie zmienić, ale coś do niej trzeba było dodać?
Nie, absolutnie. Nie, nie kierowaliśmy się w ogóle żadnymi, że tak powiem, populistycznymi pobudkami, wymaganiami rynku. Pomysł powstał bardzo, bardzo dawno, wiele lat temu, jeszcze jak we Wrocławiu, przed powodzią we Wrocławiu, gdzie nagrywaliśmy płytę taką w zamyśle akustyczną, ale okazało się, że te nagrania były nieudane i ten pomysł chodził za nami wiele, wiele, wiele lat i zawsze chcieliśmy go zrealizować. No i okazało się, że 30-lecie jest bardzo dobrym pretekstem do tego i tak się stało.
Gdyby instrumentem ludowym na waszym terenie były dudy, to zrobilibyście numer z dudami?
No pewnie, w ogóle był taki pomysł, żebyśmy nagrali cymbały strunowe, chcieliśmy nagrać dudy. No niestety w Polsce po prostu jest zbyt mało muzyków, którzy grają na takich instrumentach, także nie dotarliśmy do wielu, wielu ludzi, z którymi chcieliśmy też ponagrywać jakieś tam akustycznie brzmiące, fajne rzeczy.
Siedzę w pustej knajpie, wszyscy już odeszli w ciemną noc. Kelner teraz szklanki, zaraz mnie wypędzą znowu stąd. Pora się wynosić, ale nie ma wcale dokąd iść. Kiedy tutaj szedłem, zatrzasnąłem mocno twoje drzwi. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło. Forsa się skończyła, za to się zaczyna wielki kac. Jeszcze szklanka wina, bo nienawiść rozdzieliła nas. Jak przetrzymać jutro, kiedy wczoraj wcale nie ma już? Zaraz pójdę w ciemność, aby jutro znowu wrócić tu. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło.
Siedzę w pustej knajpie, wszyscy już odeszli w ciemną noc. Kelner zbiera szklanki, zaraz mnie wypędzą znowu stąd. Pora się wynosić, ale nie ma wcale dokąd iść. Kiedy tutaj szedłem, zatrzasnąłem mocno twoje drzwi. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło. Goryczy czas, już widać dno. Goryczy czas i zbite szkło.